Witam wszystkich, witam ciebie Robert, witam ciebie Kisiel, witam ciebie <laughs> skurwysynu. Wprowadzamy zmianę na kanale, może w moim życiu osobistym. Kto to kurwa dzwoni?
Hello, who this?
It's Amanda. Amanda DeSanta. We met at my house.
Oh, yeah. Shit, where you at?
Look, I know that you and my husband and Trevor Phillips are... I don't know what the fuck you're up to, but I can make a pretty good guess. There's some weird things going on. Is he okay?
I don't think okay is the right word. But he's alive. You should call him. He'll appreciate that.
No, I don't want to speak to him. I just wanted to know he wasn't dead somewhere. Thanks. Don't tell him I called.
All right. But look, he ain't doing too good without his family.
Dobra, wprowadzamy pewną zmianę. Dzisiaj odcinki będą bardziej kulturalne, będę mniej bluzgał, ponieważ Robcio stwierdził, że mu się to nie podoba. I mu to irytuje. <laughs> Irytuje go to. Więc postaram się zmienić siebie, chociaż nie powinienem zmieniać siebie dla kogoś. To jest głupie przekonanie, to jest głupie. Ale zrobię to, bynajmniej się postaram, jak będzie, nie wiem. Czy to jest Lester, czy to jest Lamar? To jest Lester, jak zabójstwo. Mhm. Muszę następnego jakiegoś pajaca kropnąć. Po następnym zabójstwie zobaczymy sobie, czy to Vapid, ta spółka, ja nie wiem jak to nazwać, ale to gówno, w co żeśmy zainwestowali kilka odcinków temu, dało nam jakieś miliony. Także zobaczymy. Samochodzik fajny, co? Zajebisty. Oczywiście zcheatowany z trainera, ale to nieistotne. To nieistotne. Chciałem wycelować RPG-iem w tą Menelicę.
It's me, dog. Where we at?
We're at Enzo Bonelli, mafia guy turned real estate developer.
Enzo?
He's bullied his way onto half the building contracts in Los Santos. Extortion, murder, labor racketeering, you name it. There's not a construction worker in town earning a livable wage right now, and Gold Coast Development is about to go under.
<laughs> And let me guess, you got a personal interest in Gold Coast, right?
Huh, anyone think you'd done this before? According to Bonelli's cell phone, he's at the construction site downtown.
It's done.
One small problem. My source squealed. Bonelli's expecting a hit. Watch yourself and go equipped. You'll have a lot of muscle.
Mhm. Czyli to już nie będzie tak łatwo. No dobra, w takim razie, grzecznie mówiąc, dojebiemy się bronią na fulla, ale ja nie mam pieniędzy. No dobra, zrobimy co możemy, nie? Na pewno kamizelkę kupimy. To jest obowiązek w tej chwili.
Oh, look at you two together. What a lovely fucking couple. I also sell a kit for filing off serial numbers.
Mhm. Mhm.
Oh, can't go wrong with that guy.
Dobra, więcej się chyba nie przyda nam broni. Wzięliśmy najważniejsze. Dodatki do tej broni. No i RPG, nie? To <laughs> chyba więcej nam się nie przyda gówna. Także lecimy na plan budowy. Ciekawe, kiedy skończymy tą gierkę. Mogę zaspoilerować troszkę, że następną serią, albo taką podserią. Zastanawiam się, czy na pewno nie zrobić jednej głównej serii z przechodzenia Far Cry'a 6, dlatego że ja zrobiłem tam, nie wiem, może z 6 misji i nie chce mi się kurwa grać w tą grę, nie? Nie chce mi się. Ale jeżeli bym nagrywał odcinki, to może dostałbym jakiegoś tam boosta moralnego, żeby to ponagrywać, żeby to dokończyć, bo gra ogólnie mocno średnia, ale może im dłużej, tym lepiej będzie, zobaczymy.
Calm down?
A pod serią będzie na pewno Team Fortress 2, nie?
There's a fucking price on me and you're telling me to calm down? I'm going to stay near the chopper. You dumb fucks do your job!
Ja pierdolę, nie wierzę, nie? Give me a second. To jest chyba standardem na moich odcinkach, to co się dzieje, nie?
Hey, where do you think you're going?
Zamknij dupę.
This is...
Any more of you bitches want to get in my way? Where's Enzo?
Man down!
I got him over here. This is buddy. Where the fuck is he? I'll blaze all you fools if I have to.
Napierdalamy ich. Nie ma bycia kurwa miłym, lecimy. To nie pasuje do mnie, nie?
I'm putting you out of business, motherfuckers.
Ale macie... Dobra, nie żyją. Chciałem RPG-iem robić. Co to ty możesz nim dostać, chcesz? Jazda na górę. Shit, ale szybka winda.
You wanna fuck with me? I'll lay all y'all ass down.
Zajebisty jest ten mod z tymi dźwiękami broni, ogólnie jest świetny.
He's here! Get that car! I ain't playing here. Where the fuck is Benelli?
Do not let him through. You hear me? This is... Come on, help me out here!
Damn, how many of these fuckers are there? Someone put a bullet in him. It's only one guy.
Ej!
No i się rozlałem do chuja. Chciałem jakąś tam... Jak to się nazywa? Różnorodność tych broni. Dupa, musimy wszystko zrobić od razu.
Any more you bitches want to get in my way? Where's Enzo?
He's here! Get that punk!
How the hell did he...
Zamknij dupę.
Where the fuck is he? I'll blaze all you fools if I have to.
Enzo's gonna have...
I'm putting you out of business, motherfuckers.
Jedziemy. Ciekawe, co się z tymi zwłokami stanie. Jadą ze mną? No wiadomo. 13-letnia gierka jednak.
Oh shit, there he is! Stay on Enzo!
Nie ma. Gnoju, nigdzie nie... Ej!
One for that, homie. I'm doing it.
No i mamy to. Nieźle, że ta rakieta przenikła przez ten helikopter. To jest ciekawa sprawa bardzo. Ale się wpierdolę w tą typiarę. Nie udało mi się. <laughs> Jakąś grubą sukę.
It's taken care of, but man, that shit went south.
I know. We better let this simmer now. Way too much heat. Very nice work, Franklin.
No dobra, mamy to, nie? Sprawdźmy sobie, co jest ogarnięte z tym. Na tej stronie internetowej, z tym Wapidu, czy tam Wapi. Ale tu w dół spadło, to jak? Na stratę! Damn! Dobra, chuj, sprzedaję. To nieźle mi mówił, żeby inwestować, kurwa. Ten to jest dobry chuj. Co się stało? Czemu my nie mamy misji? Czyżby trzeba było się na Michaela? Przełączyć? Depresja, jo. Żeby mieć tak chujową rodzinę i tak bardzo za nią tęsknić, nie? Nie rozumiem tego. Dobra, wrócimy po wszystkim po cięciu jeszcze jednym, ponieważ muszę takowe zrobić. Uuu, la la. Dobra, jednak nie, zróbmy sobie to przygotowanie. A na następny odcinek zrobimy sobie napad, nie? I będzie kurwa dym. Dym będzie.
Dobra. Weźmiemy sobie jakiś szybszy samochodzik. To nie może tak być, że my będziemy tam pół godziny jechać. Kurwa, no na pewno nie ten. No dobra, weźmy sobie to, niech będzie. Madrazo dzwoni.
Martine, hey, look.
What have you done? What have you done? Where is she?
She's safe. Look, I'm gonna find a way to make this right with you.
That will take some doing.
Dobra, taranujemy drogę, to widać jakiś konwój przed nami. Łatwiutko. Wyklikani koledzy z woja. Sprzęt wojskowy, który nam się przyda do napadu na Paleto Bay. Kurde, zajebiście, nie? W następnym odcineczku zrobimy sobie gruby napad, więc następny odcinek będzie kurwa epicki. Epicki będzie, będzie świetny, będzie zajebisty, nie? I możliwe, że nagram go jeszcze dzisiaj i wstawię go jeszcze dzisiaj, czyli w niedzielę. I ten, i następny odcinek. Także ten będzie krótki, bo nie chciałbym robić godzinnego odcinka, bo ten napad pewnie troszkę będzie trwał. Dlatego ten, tak myślę, ja nie wiem, ile będzie trwał, tak z 15 minut może. I sobie go wstawię dzisiaj, jako przygotowanie do napadu. Taki prawdopodobnie będzie tytuł, albo wymyślę, no może Krew na budowie, to też będzie spoko. Też będzie spoko tytuł. Myślę, że Krew na budowie to będzie dużo lepszy tytuł. Tak czy inaczej następny odcinek będzie napadem, więc będzie zajebiście. Nie wiem, czemu psiarnia mnie nie goni. Czyżbym miał coś włączonego w trainerze? Nie mam. Po prostu chyba wyklikałem ich i nie miał kto po psy zadzwonić albo po woja. No nie wiem. Tak czy inaczej cieszy mnie to, że już napadzik będzie, nie? To jest w ogóle zajebista sprawa. Jakby na pewno nikt nie zauważy, nie?
All right, so we did it!
No i mamy to. Ja was zapraszam do następnego odcinka, którym będzie napad, ten będę kończył. I trudno.
I like turtles.
Had enough of you assholes on welfare.
Także może jeszcze ich napierdolę.
Oh,
No ładuj się ze mną. Krakowska maczeta? Ten się nie dyga. Czy mam coś lepszego dla niego?
mess you up real good, you know?
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Lester.
Les.
Na razie się ciągnij, Lester.
You scumbag.
Ale mnie leje, ty gościu.
<laughs> Leżeć, pa, podniósł się.
Stay down!
Teraz już nie.
Damn.
Jak widzicie, mamy ikonkę napadu na mapie. Ale to zrobimy w następnym odcinku, także ja będę się żegnał i zapraszam, bo będzie zajebisty odcinek następny.
I hope someone reported that.
Także nara, nara.